Z okazji ATH mam dla Was halving i chodzi oczywiście o dostępy długoterminowe do Retarded Capital, następcy kryptokrypty. Jeśli nie wiesz, co to jest, to masz zlinkowane retarded.capital i tu jest długa czytanka, co to jest, po co, jak i dlaczego. A jeżeli już wiesz, co to jest, masz guzik kupuję bez pierdolenia, do którego sobie przechodzisz i tutaj masz ofertę tradycyjną, standardową i informację pod spodem, że w kolejnym kroku skorzystaj z kodu ATH, aby uzyskać dodatkowe 50% zniżki na dostęp roczny bądź na zawsze, czyli na te dwa długoterminowe. Dla przykładu kupię sobie dostęp roczny, kupuję i przechodzimy do sklepu. Tutaj mamy sobie to w koszyku, podamy swój adres e-mail oraz swoje imię, no ale najważniejszy jest ten kod. I ten kod podajemy sobie tutaj, podajemy kod ATH, wykorzystaj kupon i widzimy, że ta zniżka ma miejsce i dokonujemy płatności. Możemy zrobić krypto. Tu jest lista tych obsługiwanych kryptowalut. I jak chcesz zapłacić jakąś inną, to odezwij się na priv, karta płatnicza Stripe bądź polskie przelewy 24. Akceptuję regulamin i kupuję i płacę, po czym utworzymy Ci z automatu konto na forum i będziesz mógł mieć dostęp do wszystkich materiałów, tak więc zapraszam.